Hejka widzowie, witajcie w kolejnym odcineczku z Brotato. Dzisiaj znowu zagramy sobie na modzie GMO. I dzisiaj bym sobie zagrał kimś, kto może ma kimś na dystans, tak? I tak, myślę teraz nad buntownikiem albo praktykantem. Tylko co będzie lepsze? Może praktykant, hmm? Też coś mi się tak wydaje. Dobra, tylko na co byśmy tu poszli? Na pewno na broń w walce wręcz. Znaczy w walce wręcz, dystansowe. Tylko tak, laserowy pistolet będzie bez sensu. Pistolet, może dubeltówka? A pójdźmy dubeltówka. Niebezpieczeństwo 5, oczywiście. Jezu, jaki <laughs> on śmieszny. Przepaskę ma na buzi. Czekajcie, my gramy w końcu... Tak, z praktykantem, dobra, dobra. Więc jak dużo bije ta... Tata. No. Wiecie co, mi się wydaje, że ja mogę w sumie mieć problem ze zdrowiem. Chociaż... Myślę, czy by nie wziąć siekacza. Ale chyba nie. Broń laserowa jedna, no może być. Rewolwer jest ogólnie słaby moim zdaniem. Znaczy tak, jeśli nie ma jakoś dużo przeciwników, spoko, bo on zdąży, nie wiem, tam przeładować się. Jeśli nie ten, to jest lipa. I to się śmiesznie buguje to, widzę. Te nasze zdrowie. Z jednej strony mniej nam będzie spadać to zdrowie, z drugiej strony będzie trudniej je zwiększyć, więc coś za coś. Szybkość. Bo to biorę brzydkiego zęba i wymieniam. Kolejna dubeltuwa. Soczewka. I wymieniam. No wezmę tą broń laserową. Żebyśmy mieli kilka właśnie takich broni laserowych. Właśnie czy na jakieś elitki. Tym razem nie będę szedł na jeden typ broni po prostu. O, no właśnie tak to zrobimy. Oj, widzę, że to HP to trochę tak... O, a ile ja będę miał teraz obrażeń dystansowych? Bo ja mam nie dość, że zwiększony mnożnik na to obrażenia dystansowe, to ja dostaję je po levelu. Tylko jestem ciekawy, Weźmy szczęście. Broń. Soczewka. To blokuje. Ile ja mam obrażeń dystansowych? O, prawie tyle samo co <clears throat> do walki wręcz, więc jak widzimy, działa ten mnożnik <laughs> i działa zabieranie mi HP. Mam 6 zdrowia, więc tak naprawdę jestem chyba jednostrzałowy. Następna fala może być dla mnie zabójcza, jeśli nie zwiększę sobie zdrowia. Tak bym przypuszczał. Najpewniej tak będzie. O Jezu, no. Tutaj się robi bardzo niebezpiecznie. Powoli. Ale dziwne miejsce na drzewo. Dobra, tu jest dużo materiałów. Zbieraj. No niestety. 30 materiałów. Dobra, zbieranie to wezmę. To bym wziął zdrowie. 6 max HP, bo ja nie mam zdrowia w ogóle. To będzie podejście no hit najprawdopodobniej. Może berło. Przetwórz pistolet i weź berło. Ej, właśnie, bo ja chyba na berła wtedy szedłem. Ciekawe, czy ja miałem do wyboru berło. Chyba tak. No, chyba tak. No, najwyżej jak umrę, to zaczniemy kolejny ten na berła. Czy to będzie jakaś taka broń, z której będę mega zadowolony? No nie, ale uważam, że no teraz robimy niezłe obrażenia, tak bądźmy szczerzy. No, trzeba na pewno ulepszyć sobie to berło, bo bez tego to ja będę tu tak wychodził na minus z HP, że ja zaraz to będę... Ciekawe, czy w ogóle mogę mieć 0 HP i wtedy, nie wiem, instant przegrałem, czy coś. Czy jest może ta minimalna wartość. A weźmy 3 do wysysania. Blizna, Zablokuję. Ile ty bijesz? 201. No, zwiększyło mi jedne statystyki. Wow. Że tak powiem, niesamowite. To może dwa berła. No, na dwa berła bym mógł pójść. To by było tak... Wydaje mi się, żeby generowało wystarczająco dużo zdrowia, żebym przeżył. Tylko ciekawe, czy te zwiększone statystyki 1. Chociaż nie, no na to na pewno nie działa, na te zliczone statystyki ten minus. Do HP, który mam z strzelca. O, cię panie! O my g, dobra, zwiększyło mi zdrowie, bardzo fajnie, a ja jestem aktualnie dwuhitowy. Biorę.
I tak. Dwa berła tylko, a może jedno lepsze. Weźmy jedno lepsze. To jest super. No weźmy, na elitki się przyda. To będzie dodatkowy regen. I co? I dalej. To powiem tak. Obrażeniowo jest dobrze. O Jezu, to jest fala siódma, a ja tu nie mam za dużo movement speeda. Jeszcze ja mam na minusie movement speeda. Czemu? A, ślimak. No dobra. Trzeba by tu ogarnąć na pewno szybkość, bo tego nam brakuje. A to jest dość... O właśnie. No i przez to, że tak szybko nie mogę tutaj po mapie biegać, to się zrespił jajcarz, ale na szczęście szybko go zabiję, bo mam bardzo dużo obrażenia. Mam 9 zdrowia! O Jezu! Zwiększ mi któryś z... A nie, mam jedną beru. Weź, zwiększ mi zdrowie. No nie, i się respi tutaj. Ham i prostak. Dobra, tu jest jajko. Tu są jajka chyba. Tak, jedno tutaj jest. O Jezu. 9 HP. Weźmy ten jeden pancerza. Tutaj 9 na unik. Mam dużo zasięgu na razie. Na pewno będę chciał go zwiększyć. To jest pełne. Kurde, ja bym poszedł chyba na dwa berła, tylko potrzebuję jeszcze jednego berła. Chociaż jak się trafi berło tego samego poziomu, który mam aktualnie, to myślę, że bym ulepszył, bo to chyba wyjdzie mi lepiej. Plus jest taki, że jest dużo hord, ale minus tego jest taki, że ja bym chyba lepiej sobie poradził z elitką. Plus, no, więcej itemów bym, to znaczy lepszy item bym dostał, bo czerwony. A czerwony item, jak wiadomo, to jest bardzo... Dobra. Spróbuj ponownie. Nie, nie, nie. Dobra, zabijcie mnie. Weź mnie, zabij. Zabij mnie, zabij, zabij. Tak, tak. Nie, nie, nie. Nie zabijcie mnie. Zabijcie mnie, ja chcę... O. Nowa gra. Strzelec i praktykant. I teraz upiorny berł.
No i teraz mówię wam. To będzie to. To będzie to, widzowie. Teraz pójdzie nieziemsko. To będzie najlepsze podejście, jakiekolwiek widzieliście w życiu. Dobra, widzę, że już straciłem zdrowie, ale no dajcie się rozkręcić temu berłu, tak? 5 do zbierania, spoko. Pyk, pyk. No co no, jedno berło chyba będzie lepsze niż pistolet, który będzie zabierał mu kile. Piu, piu, piu. Ale śmieszny dźwięk ma to berło. Liczę tutaj na... O mój Boże! Bardzo, bardzo dobry run. O Jezu, ten łagodny obcy to tutaj widzę, że jednak trochę problemem jest. O Jezu, za mało broni. Attack speed. Upiorne berło. Dziwny duch, spoko. Wezmę go. Okej, no upiorne, o no. Upiorne berło, dobra. Dwie bronie, damy radę. Teraz będzie niesamowicie, widzowie, zobaczycie. Teraz będziemy się tyle HP zwiększać, dam radę z tymi przeciwnikami. A więcej przeciwników to tak naprawdę też więcej zdrowia dla nas. O Jezu, dobra, z tym drzewem może być... O Jezu, czemu was tu tyle jest? A bo chyba tu jest jeszcze ogólnie więcej przez te GMO. Dawaj to drzewo i jest. Niestety nie ma itemu. Tutaj to drzewo, jakby się udało, byłoby super. Ale chyba się nie uda. No cóż, szkoda. Szybkość. Upiorne berło. Pyk. Wziąłbym to. O kurde, bo ja mam... Ja się teraz skapnąłem, eteryczne mi pancerz zmniejszają. O, właśnie teraz się skapnąłem. To jest bardzo duży problem, widzowie. O Jezu, Jezu, Jezu. O mój Boże, dobra. Uniknięte, uniknięte. Dawaj to drzewo. O! Te. Nie no, to wyjdzie, widzowie, zobaczycie. To jest to. 12 minut nagrania, jestem na pierwszej fali? Nie, wydaje wam się, widzowie. To tak naprawdę jest 16 fala, 15, a bo się zmniejsza, bo ja tutaj robię taki dziwny place. Nigdy w historii Brotato nikt nic takiego nie robił. Potrzebuję upiornego berła. Dziwny duch.
Ja potrzebuję więcej bereł. Tak. Więcej bereł to jest, o Jezu, więcej zdrowia dla nas. Atak speed na pewno tym berłom się jeszcze przyda. Bo obrażenia będą dobre. Tylko procent obrażeń będą się zwiększyć, ale to z tym damy sobie radę. Dobra, o mój Boże, pomocy! Czemu oni są tacy szybkicy? O Jezu, umieram, umieram. Nie, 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 nie. No nie poddam się. To jest zbyt dobre combo, żeby się poddać. Ja wam mówię, to wypali, tylko może ja zostawię ten pistolet. O, item. To jest dobry znak. To jest to, widzowie, to jest to. No tam mi się te berła nie trafiły po prostu. No weźmy to, ale to mnie zabije pewnie. 3 max HP. Ech, to mi się już nie podoba. To też nic. Tu też nic. Dziwny duch. Wymieniam. Drzewo. To jest super. No nie, bo jak ja będę miał ten pistolet, to mi się nie będą berła trafiać. No, to na pewno tak działa. A z drugiej fali chyba nie ma aż tak dużo tych materiałów. Bo nie ma tak dużo przeciwników. O Jezu. Dobra, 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 dobra. O mój Boże. Dawaj to drzewo. No niestety. Pancerz. No to berło nawet jednej statystyk jeszcze nie zwiększyło. O Jezu, no nie, no to na pewno nie będzie ten run. Nie widzę tego nic a nic w ogóle. O Jezu, dobra, dobra. Oj, robi się słabo. Naprawdę bardzo słabo. Czemu te berła się nie trafiają? Ja muszę chyba, nie wiem, instant sprzedawać ten pistolet. Dopiero odświeżać. No, jak przegram teraz, to zrobię. Kawa. No i sobie nie dam rady na tej czwartej fali. Mimo że te berła szybko atakuje, to no, ja ich nawet nie zabiłem na hita. Dobra, restart, jeszcze raz. Spróbuj ponownie.
Sprzedaję pistolet od razu. Bo inaczej mi się będą trafiać po prostu pistolety, a nie berła. A ja chcę berła, bo berła mi będą zwiększać zdrowie. Dzięki temu, że mi będą zwiększać zdrowie, to ja będę w stanie przeżywać. 5 do zbierania. Przetwarzam. Upiorne berło. Upiorne berło. Zasięg. Nie chcę nic mówić, ale to w drugiej fali jest już lepsze niż, nie wiem, poprzednie parę podejść. Bo nie wiem, ile ich tam było, więc nie będę mówił po prostu. Niech po prostu będzie jak jest teraz. I tak, czy ja chcę połączyć te berła? Czy ja chcę na razie lecieć tak jak mam? No ja chyba zostanę tak jak ten, żeby nie ten, nie, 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 dobra. Udało się zniszczyć drzewo, ale niestety nic nie dropnęło. Dwa obrażenia dystansowe, spoko. Drzewko. Lecimy, fala trzecia. Chociaż dwa berła myślę, żeby dały radę i bym sobie pozwiększał więcej zdrowia. No, myślę, że to by było lepsze rozwiązanie. Ale no, ilość broni też się przydaje, zwłaszcza teraz. To po prostu już tak zostańmy, tak? Żebyśmy mieli jakiekolwiek bronie, żeby tutaj można było atakować tych przeciwników, zwiększyć sobie zdrowie, obrażenia. Dobrze, że unik mi wszedł. Dobra, zbieramy tutaj te materiały, bo się robi ciężko. Dwa levele. Szczęście. I... A niech będzie dwa do regena. Drzewo. Zasięg. A weźmy. Wymieniam. Macka jest bardzo dobra. To też i wymieniam. Upiorne berło. Fala czwarta. No ilość bereł aktualnie nie... Oj, ty, o ile ty mi zadałeś? Ile? Dobra, jak dobrze, że ja mam jakikolwiek regen, widzowie. To... Tylko że ja nadal jestem najprawdopodobniej hitowy. Dobra, już nie. Już nie. Teraz niech berła mi tylko pozwiększają HP i będzie cudownie. Ale pewnie i tego nie zrobią. No mam coraz mniej HP. Oj, tak, tak, tak. Dobra, zwiększyło mi jakieś HP. O, nawet dwa mi zwiększyły. O, nawet trzy. Dobrze. Rozkręca się, widzowie. 6 max HP. Nie jestem w stanie sobie pozwolić na razie na stratę tych HP.
5 bereł. To jest już dużo bereł. I będziemy mieli jedną dwójkę. 2, 2, 2, 2, 0. A no tak, bo to chyba kupiłem. No to jak na razie berła idą łeb w łeb, jeśli chodzi o ilość HP zwiększonych. Żadne na razie nie wychodzi na prowadzenie. Obrażeniowo, no bym powiedział tak. Bywało lepiej. Dobra, HP zwiększone. Ta, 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 ta. Więcej HP, więcej! Dobrze. Zaczyna się karuzela. O mój Boże! Ale obrażeniowo też jest bardzo konkretnie z tego, co widzę. Weźmy procent obrażeń. Upiorne berło. Brzydki ząb. Wymieniam. Kolejne upiorne berło. I kolejne upiorne berło. No co, potrzebuję na pewno pancerza. Teraz jakikolwiek pancerz z levela biorę. Ile to mi? No 5 pancerza, ale 30 na unik mamy. To jest dużo, dużo na unik. Ale co mi po uniku, skoro ja będę jednohitowy? Prawda? Też tak uważacie? No, też tak myślę. Jezu, ile tu jest przeciwników. Ale to jest z drugiej strony dobrze na to berło, bo będzie to więcej zdrowia dla mnie. Tylko muszę przeżyć. Jestem dwuhitowy. Biją mi po 10. Albo po 8. No nie, no nie wierzę. Za trudne. Dajcie widzowie jakieś fajne połączenie na postacie, bo ja chyba nie wiem. W ogóle nie umiem w to. Naprawdę, to jest jakaś masakra. Dobra. Szybki odcinek po prostu. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, jeśli nie, łapkę w dół. Ale pewnie się domyślam, co będzie. I co? Mam nadzieję, że wam... A, to już powiedziałem. Zostawcie komentarz właśnie z jakimi... Jak postacie mam połączyć, bo ja nie mam pomysłu, a z tego co widzicie, to nie wychodzi. Chociaż może na nie niższym niebezpieczeństwie to by dało radę. No ale dobra. Dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, cześć.